Wyrzucają z sali sądowych, bo nie ma dokumentów i to jest ta rozmowa. A ja w sądzie domagam się właśnie tego uznania, kim jestem.
Stare dane, jakie pan
Nie ma starych danych. Starych danych to, proszę pana, był Polak, był uczciwy człowiek, a w tej chwili przez takiego sędziego, jednego, drugiego, to jest złodziej albo złodziej. Nie może pan stwierdzić. Ja panu podaję oświadczenie ustne. Natomiast może pan napisać Wawrzyniec Jastrzębski.
A posługuje się pan jakimiś danymi osobowymi, czy nie?
Lorenc Frajman.
A to są pana dane.
Ale przepraszam, z kim rozmawiam? Nie, to ja tak nie będę. Że pan za dużo znowu. Proszę?
Dużo to tam 60, tylko pana.
Nie, nie, proszę panów, ja jestem w tej chwili, ale się cieszę, że państwo... Ja bym chciał, że nie popuśćcie tej sprawy. Mam nadzieję, że państwo nie będziecie tolerować do tego. Podkreślam jeszcze raz. Nie było żadnego prawa do tego, żeby pan Braun i pani Dobrowolska usiedli na ławie oskarżonych w tej chwili. Zacznijmy od tego, że właśnie sędziów... Patrzcie, zwróćcie uwagę, dymisja sędziów sądu Komisji Wyborczej, na tyle byli uczciwi, a ta niestety kreatura, tak, przepraszam bardzo, no może mocne słowo w tej chwili, powinienem troszkę uważać na słowa, ale podkreślam, przestępca, bo tak ją oceniam, nie powinna zasiąść przy stole sędziowskim i założyć togę i łańcuch. A ona mimo wszystko dalej prowadząc sprawę, bo tak zagaiła, ukryła fakt, że jest ścigana, że jest potępiana, że nie jest wiarygodna. Nie oczyściła się. To jest jak matactwo właśnie Komisji Wyborczej.
Ale my wiemy to z internetu, no.
No to trzeba działać.
Dobrze, to jakieś tam pan stare dane swoje, co pan
Nie mam starych danych. Starych danych nie ma. Proszę pana, pan... No nie wiem jak pan...
Jakie pan się teraz dane?
To proszę to posługiwać się danymi osobowymi do pana Wawrzyńca Jastrzębskiego.
Wawrzyniec Jastrzębski, tak pan tak wcześniej, tak?
Pan nie miał wcześniej, ja nie jestem tym panem. Proszę pana, panie Dąbek, jeszcze raz pytanie, mówię publicznie. Czy policjant Polski Rzeczpospolitej uważa i powie wyraźnie publicznie, że człowiek, który kupił 10 sztuk jajek, jest złodziejem tych jajek czy nie, mając paragon i będąc...
Jak kupił, proszę pana?
Czy pan słyszy moje pytanie?
To dlatego pytam.
Czy człowiek, proszę nie tutaj ingerować, bo pan jest za bardzo agresywny. Tak, bardzo bym prosił. Niech się pan trochę uspokoi, bo pan działa mi źle. Panie Dąbek, chcę usłyszeć od pana jedną policyjną odpowiedź.
Tak, proszę pana, słucham pana. Czyli pan się zadaje pytanie, pyta się mnie.
Tak, czy pan policjant stwierdza, że każdy w Polsce, kupując 10 sztuk jajek, mając paragon na zakupione 10 sztuk jajek, będąc poza sklepem kilkaset metrów, jest złodziejem tych jajek?
Który kupił te jajka w sklepie, zapłacił za nie.
Tak, który kupił i ma paragon.
To ja jako policjant
Ja jako policjant?
mogę o, przepraszam. To z tego, co pan teraz mówi, no to moim zdaniem nie.
Moim zdaniem nie i to się cieszę. Niestety pańskim zdaniem nie, ale pan Działoszyński, pan Matejuk, panowie policjanci i cała ta powiedziałem tak dalej, mówią, że tak.
Mówię, konkretnie do tego, co pan teraz powiedział, mogę odnieść to, co pan odpowiedzieć na pytanie.
Mówią, że tak. Widzi pan? I na tym ta różnica polega, tak samo tutaj mamy w tym sądzie.
Ale teraz muszę pana Legitymować, proszę pana.
No pan mnie nie wylegitymuje, bo nie mam dokumentów, bo jak tłumaczę panu z tego powodu, że człowiek w Polsce kupując 10 sztuk jajek, mając paragon i będąc poza sklepem kilkaset metrów od tego sklepu, w którym kupił 10 sztuk jajek, jest złodziejem tych jajek.
No właśnie, dlatego słucham. No ale jakieś tam dane pan musi mieć, tak? Jakim pan się danymi posługuje?
To posługuje się Lorenc Frajman.
Urodzony.
Nie ma urodzenia, bo nie ma...
Nie urodził się pan.
Proszę pana, ja nie wiem, kiedy się urodzony, 1 stycznia 2010 roku.
Proszę pana, proszę nie wprowadzać w błąd.
Proszę pana, no pan chciał, to pan usłyszał.
No dlatego słucham pana.
No pan wymusza na mnie.
Nie wymuszam pana.
Proszę pana, chce pan się dowiedzieć z Lorenza Frajmana danych. Jest tylko Lorenc Frajman.
Ja też 1 stycznia urodzony.
Ale wie pan, nie, pan nie rozumie sytuacji.
Tylko data wyższa.
Dobrze, proszę pana. Muszę dane od pana uzyskać.
Proszę pana, pan danych ode mnie nie uzyska, bo nie ma tych danych. Pan rozmawia z Lorencem Frajmanem i tylko z Lorencem Frajmanem. I to wszystko, czy pan przyjął do wiadomości? Nie ma. Natomiast mogę, panie Dąbek, dostarczyć panu dokumentację w sprawie tej i tak dalej. To tak. Ale to prosimy tak zwany żelazny glejt, tutaj publicznie, przy mediach, że spokojnie wyjdę i panu to przekażę, osobiście na pańskie ręce.
Niestety, muszę najpierw pana spisać, żebyśmy ustalili pana dane.
Komisariat? A jak pan mi spisze, jak pan w tej chwili spisuje, pan widzi, co pan spisał. Pan nic nie może spisać. Co pan spisze?
No dlatego zejdziemy na dół, proszę pana.
I co?
Ustalimy pana dane. Na dole.
Jak pan... Proszę państwa, to ja bym bardzo prosił, to panu, ja przekażę swoje rzeczy, dobrze? Bo policja będzie bezczelna i będzie chciała tak zwane robić przeszukiwanie. Ja już przeszedłem ścieżkę zdrowia.
Nie będę przeszukiwania robił.
Ja przeżyłem ścieżkę zdrowia. Mnie już dwukrotnie wysyłano do szpitala psychiatrycznego.
A ja byłem na Nowowiejskiej 8 dni.
A pan już był. O widzi, to jest działanie policjantów. W związku z tym, ja może inaczej.
Właśnie panowie z policji mnie zawieźli na wczasy na 8 dni.
Ja panu przekażę tę moją całą tą teczkę. Albo kogoś tutaj, bo policja będzie przeszukiwała gotowa.
Z krakowskiego przedmieścia. Ale wie pan, jak ja podziękowałem im za to?
Tutaj nic nie znajdzie, ale już zniszczyli mi wcześniej aparat fotograficzny, bo miałem takie już zajście.
8 dni odpoczywałem w agonii.
W tej chwili chcą mnie zabrać na ścieżkę zdrowia, tak czuję.
Proszę pana, to zapraszam.
O!
Przekazuje pan komuś swoje...
Ale to lepiej komuś z jakiejś instytucji, z telewizji Republika
Nie mam zaufania. Pani weźmie?
Nie ma
na przykład.
Tu są moje klucze, może
problemu, tylko muszę
O.
jeszcze klucze od domu w razie czego, bo też różnie bywa.
mieć z panem kontakt.
Tak, dobra, to weźmiemy kontakt, bo chcą mnie, jak to się mówi, wziąć na zatrzymanie.
To moment jeszcze.
Jeszcze nie będziemy zatrzymywać pana, spokojnie.
A to po co w tej rzeczy?
Jeszcze sekundkę.
Dlaczego tutaj nie możemy załatwić? Dlaczego nie mogę wyjść spokojnie? Mnie w tej chwili policja zatrzymuje, pozbawia wolności poruszania się po terytorium Rzeczpospolitej.
Jeśli pan nie...
Konstytucja RP. Podstawa zatrzymania. Proszę bardzo, słucham pana. Na jakiej podstawie pan chce mnie zatrzymać i ograniczyć moją wolność wyjścia z sądu?
Pana, ma pan na podstawie artykułu 65.
Którego?
Artykuł 65 kodeksu wykroczeń.
65 artykuł.
To znaczy?
Kodeksu wykroczeń?
Umyślnie wprowadza w błąd organ państwowy
Posłucha pan sobie.
A jakie wykroczenie?
w sposób ustawy wylegitymowania.
Jaki błąd wprowadzam państwa?
Odnośnie daty urodzenia.
Proszę pana.
Pytam się pana odnośnie daty urodzenia. Urodził się pan ile?
To co?
5 lat temu?
Proszę pana, data Lorenza Frajmana jest 1 stycznia 2010 roku.
No właśnie. Ja szukam pana danych, a nie...
No pana dane, kogo pan szuka? Danych Lorenza Frajmana, to ja panu podaję.
Pana.
Pan Lorenc Frajman dany 1 stycznia 2010 roku.
Dobrze, proszę pana. Zejdziemy na dół.
Po co pan chce mnie zabrać na dół?
Żeby ustalić pana dane.
Jak pan ustali moje dane, jeśli pan te dane słyszy, tutaj mówię publicznie przy ludziach, mam dowód swego bezpieczeństwa.
Panu powiem. Proszę pana.
Proszę państwa, nie mam żadnego śladu.
Idziemy.
Ta blizna to jest blizna po ataku ochroniarza bandyty bez licencji właśnie 10 lat temu.
Dobra, to bierzemy.
Z tego powodu nazywam się Lorenc Frajman, a nosiłem nazwisko Wawrzyniec Jastrzębski. Zmieniłem Wawrzyniec Jastrzębski na Banasiński. Po to, żeby tak jak właśnie państwo jesteście obywatelami tego państwa, a ja nie jestem, bo się wstydzę takiego państwa, gdzie niewinny człowiek idzie do więzienia, za pacana do więzienia, gdzie się pozbawia właścicieli ich własności, a tutaj słyszymy, jak właśnie te prawo jest egzekwowane przez kogo?
Powiedz, żeby windę zawołali, zjedziemy sobie, zawołaj windę i zjedziemy sobie na dół. Dobrze, proszę pana.
Przestępców, sędziów. I dzisiaj ten sędzia Iwona Konopka ścigana jest przeze mnie. I dala, nie wiem, czy zakończyła się sprawa, jak wygląda. Przerwała, tak? I jeszcze przerwa 20 minut.
Ale jak pan swoje dane poda, no to będzie chyba
Ale ja dane moje
To ja już nie muszę, tak,
prostsza sprawa.
podane, ja już podałem.
oczywiście.
To w związku z tym, Wawrzyniec Jastrzębski.
No i widzi pan.
Nie widzi pan, bo pan jest ślepy, panie Tombek.
Jak ślepy.
Bo pan nie rozumie, tłumaczyłem panu, pan usłyszał. Jeszcze będzie Banasiński.
Wawrzyniec, tak?
Jastrzębski. A zresztą, wie pan co, pan jest ślepy. Proszę bardzo, dowód. Tutaj ma adres wyraźnie napisany. I tam czytał policjant i nie widzi, i nie rozumie.
Dobrze, proszę pana. Wawrzyniec Jastrzębski, urodzony.
Czytał pan to.
Tylko możemy na bok, żeby czy pan swoje dane...
Nie, nie, ja wolę przy ludziach, dlatego że póki co oświadczam, nie mam żadnego śladu, żadnego...
Jak pan woli przy ludziach swoje dane przedstawić?
Tak, tak, nie wstydzę się swego nazwiska i danych osobowych.
Tak? Nie woli. Urodzenia.
Tak, jestem złodziejem, proszę państwa.
Nie ma przymusu schodzić na osobność.
Dobrze, proszę pana, na razie. Także pana dane.
Na pana dane.
Ale ja muszę usłyszeć od pana te dane, nie mogę.
To czytam panu te dane. Wawrzyniec Jastrzębski, urodzony 10 sierpnia
Tak, urodzony. Tak, roku.
1949 rok.
1940, 49, gdzie?
9 rok. Szczecin, Szczecin, polski Szczecin.
I miejsce zamieszkania.
Nie ma. Nie ma.
Zameldowania gdzieś tam. A w takiego. No dobrze. Imiona rodziców jeszcze.
Adam i Ewelina. I dlatego żeście zhańbili moją matkę i dlatego nie dopuszczę do tego, póki żyję, byście właśnie znieważali moją matkę, która mnie urodziła jako uczciwego człowieka.
A można jeszcze nazwisko panieckie matki.
Banasińska.
Sprawdzę, pan poczeka tutaj z policjantami.
Dobrze. Proszę państwa, policja gwarantuje mi bezpieczeństwo w tej chwili, bo idę sprawdzić. No tutaj jest sporo, proszę bardzo, to jest dozwolone. No proszę bardzo przeczytać. To są mocne.
Ale wszystko, co mówi człowiek, to jest prawda.
Dzisiaj pani Konopka nie powinna w ogóle prowadzić sprawy.
Wszystko, co mówi człowiek, to jest prawda.
Pomiatają ludźmi w Polsce niesamowicie, słuchajcie, takie bezprawie, aż przykro. Mój kolega jest teraz w Anglii, azylu politycznego szuka. Bo tutaj w tym sądzie ten sąd zrobił z niego co? Czubka. Lekarz psychiatra usłużny wystosował, że jest niepoczytalny i niebezpieczny dla społeczeństwa. A Krystian Broll, proszę państwa, 8 lat siedział w zakładzie psychiatrycznym zamknięty.
Bo rzucił jakieś groźby karalne sąsiadowi. No gdzie, w jakim kraju żyjemy? I ja dzisiaj słyszę, że to sędziowie będą decydować o wyborach, bo decydują oni. Kto do wyboru pójdzie, kto z wyborów wyjdzie, kto wygra, kto przegra, który głos ma ważny, a nieważny. No nie kompromitujcie się ludzie. Walczmy o tą Polskę, niech Polska będzie Polską. No. Taka Polska nie jest moją Polską, od razu mówię głośno wyraźnie.
I nie ma jeszcze wyborów, tych wyników wyborów.
Przecież to wyraźnie były matactwa Komisji Wyborczej.
Do tej pory nie ma ostatecznych wyników.
Nie ma do tej pory.
W latach 40. wybory, komuna czy tak dalej, mamy pretensje. A co dzisiaj robi ta kapitalistyczna, peowska Polska?
I nieważnych głosów i nie ma do tej pory wyników.
O, jeszcze lepiej, dziękuję za wsparcie. A to moje pismo tam poszło.
Czytają, czytają.
A wyglądało, że odtwarzanie Polsat News będzie nudne, a się
Ale to jest cała prawda.
Tak.
To jest cała prawda.
okazało, że...
No, przy nich bezpiecznym to nie do końca jest.
Ale ani jednego materiału z Trwam, ani z Republiki nie było.
Nie ma.
Tylko Polsat i...
To jest na wniosek strony, w związku z tym to oni sobie
Ani jednego z Republiki, ani z Trwam materiału.
No ale sędzia powinna zażądać materiałów z różnych telewizji, a nie tylko z rządowych.
A nie tylko z
No.
Lorenc Frajman.
rządowych.
To są rządowe telewizje.
Lorenz.
A nie tylko z jednego źródła.
Proszę pana, pani rozmawia z Lorencem Frajmanem i proszę mnie nie obrażać. Policjant niech mnie nie obraża w tej chwili.
Dobra, ja pana obrażam?
Tak, bo pan zaczyna mówić jakieś...
Proszę pana nie obrażam, poproszę pana imię.
Lorenc?
Te, które mi pan podawał.
Lorenc? Słyszy pan, co mówię głośno, wyraźnie?
Pan wpisany Lorenc Frajman, tak?
To proszę tak się do mnie odzywać.
Proszę pana, także nie poda mi pan tego imienia.
Jakiego imienia? Lorenc powiedziałem.
Proszę pana, te dane pan podawał.
Lorenc Frajman, słyszy pan, panie Dąbek?
Proszę pana, proszę się uspokoić.
Bo pan nie słyszy, co ja do pana mówię.
Tych danych nie mam.
Jakich danych?
Lorenc Frajman. Także proszę pana.
A to mnie nie obchodzi to, że proszę pana, że wy nie macie. Wy nie macie w komisji wyborczej pewnych głosów tak samo. Wiele rzeczy nie macie.
W Komisji Wyborczej nie ma głosów.
Dobrze, proszę pana. W związku z tym idziemy na dół, proszę pana.
Jak to idziemy na dół?
No jak pan nie potrafi podać imienia.
A co pan? Przepraszam bardzo, dlaczego idziemy na dół?
Artykuł 65 Kodeksu wykroczeń.
Proszę państwa, w tej chwili zostaję zatrzymany. Nie wiem, jaka jest podstawa mojego zatrzymania.
A dlaczego jest użyta siła?
Nie zatrzymany, tylko doprowadzony w celu ustalenia tożsamości, proszę pana.
Czego ustalicie? Co ustalicie?
Dobrze, proszę pana.
Tożsamości, ponieważ pan nie podaje danych.
Jakie ustalicie tożsamości?
Zapraszam.
Nie podaje pan danych, albo dane są nieprawdziwe.
Artykuł 65 kodeksu wykroczeń.
Jakie dane? Niech pan tu się nie odzywa.
Artykuł 65 Kodeksu wykroczeń, zapraszam.
Proszę państwa, w tej chwili policja zaczyna używać, być agresywna wobec mnie, narusza moje obywatelskie prawa i mało tego, patrzcie, jak się nie szanuje człowieka,
Także jeżeli pan zatrzymany jest doprowadzenie w celu wstrzymania danych.
Dobrze, proszę pana.
który nawet nie jest wiarygodny dla nich. Nie można powiedzieć.
Bierzemy pana rzeczy, bierze pan rzeczy, zejdziemy na dół.
Ja bardzo przepraszam, ja w tej chwili powiedziałem, ja poddaję, bo będziecie coś szukiwać. Ja w tej chwili tutaj nic nie mam, nie wiem, co znajdziecie, ale mnie zniszczyła.
Dobrze, przekażę pan komuś swoje rzeczy.
Policja już zniszczyła mnie w ten sposób 2 lata temu, właśnie po takich zajściach, proszę mi nie przeszkadzać.
Bierzemy.
O, no, ale niech pan postawi.
Teraz pan proszę wykonać polecenia.
Ja jeszcze rozmawiam z ludźmi, no. No chwileczkę, no co wy robicie? No ręce wykręcają, no co wy robicie?
Panowie, spokojnie.
Proszę nie przeszkadzać.
No to moja
Co jest? Państwo Obywatelski obowiązek spełniamy. Jaki?
Walczyć
Co? Ale a jaka policja? A przeciwko komu walczy policja? Przeciwko obywatelowi. Komu? Przecież ja jestem obywatelem.
Ale czy ja przeciwko panu walczę?
Proszę nie. To nie metoda.
No.
Wiesz, co to jest?
To nie metoda.
To jest gestapo. To jest gestapo.